dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu, posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Cześć kochani. Po ostatnich wydarzeniach doszłam do wniosku, że trzeba myśleć o konsekwencjach swoich słów. Dlatego postanowiłam na moim blogu nie mówić o nikim źle, bo nie chcę, żeby komuś stała się jakaś krzywda. Na szczęście dzisiaj mam tylko pozytywny przekaz. Słyszałam, że Ala chce postawić Sebę na nogi, żeby wrócił do marzeń o tańcu. Podobno znalazła jakiś fajny, tani lokal, w którym kiedyś była szkoła tańca. Mam nadzieję, że uda im się otworzyć tam swoją szkołę. Powodzenia!
Ej, to jest ekstra, nie?
Po tym jak Seba i Ala zostali zwolnieni z klubu, dziewczyna wpadła na pomysł, że przekona Sebastiana, by otworzył wreszcie swoją szkołę tańca.
Ściana, luster, idealnie, no jest to trochę bajzel, ale to ogarniemy, no nie?
Chłopak nie ma jednak serca do tego pomysłu.
Przyznaj, że sam byś tego lepiej nie wymyślił.
No, pewnie masz rację.
Seba, co ty masz taką skwaszoną minę? No myślałam, że ty tego chcesz.
Czy, wiesz co, sam nie wiem. Fajnie, że we mnie wierzysz, ale ja chyba odpuszczę.
Odpuszczę. Czyś ty zwariował? Przecież w takiej cenie, za taki metraż, to ty nic na niej nie dostaniesz.
No, wiem, ale nie chodzi o kasę.
No o co chodzi?
Kurczę, przez ten wyjazd Eli kompletnie nie mam energii. Wstawać mi się z łóżka nie chce, a co dopiero rozkręcać biznes.
No tak, no nie masz energii, bo nie masz celu, ale słuchaj, jak ty się ogarniesz i zaczniesz rozkręcać tą szkołę, no to przecież od razu wrócisz do życia.
No dobra, ale oprócz energii kasy też nie mam.
Dobra, są jakieś dotacje, inne takie rzeczy, no coś wymyślimy. Trzeba działać, chodź.
Nie wiem.
Dobrze, tak, ale proszę szybko o odpowiedź. Mhm. Dobra, dziękuję, do widzenia. Przepraszam, ciągle ktoś dzwoni w sprawie tego lokalu. Zdecydowaliście się państwo?
Ale...
Tak, bierzemy.
No to wspaniale. Do podpisania umowy potrzebuję kaucję i czynsz za pierwszy miesiąc, czyli sześć tysięcy złotych.
Okej.
No to koniec.
No ile masz?
Nie wiem, z siedem stówek?
Dobra, ja mam tysiaka, więc jakoś to podkleimy.
Nie, nie będę od ciebie brał kasy. Skąd ja wezmę tyle siana?
Dobra, a czy jest szansa na przykład y, odroczyć tą płatność, na przykład do momentu, kiedy rozkręcimy interes?
Nie, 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 nie ma szansy. Yy, przykro mi. Ja potrzebuję te pieniądze dziś wieczór.
Mhm, dzisiaj wieczorem. Dobra, okej.
Yy, yy, tak, yy, przepraszam, znowu ktoś dzwoni. Proszę odpowiedź jak najszybciej, dobrze?
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
No i wszystko jasne. Super pomysł, ale nie wyszedł. Trudno.
Seba, proste pytanie. Chcesz mieć tą szkołę tańca?
No chciałbym.
No to weź się w garść i zacznij walczyć o swoje marzenia.
Ale ja nie mam takiej kasy i nie, nie zdobędę jej na wieczór.
A nie szukasz czasem wspólnika?
Nie rozumiem, kogo masz na myśli?
Siebie.
Jak to?
No, zdobędę kasę od rodziców.
Ale ty nie miałaś się odciąć od ich finansowania, iść na swoje.
Ale to będzie coś innego. To będzie pożyczka, ja im oddam te pieniądze. Zresztą może to będzie nawet y, inwestycja i oddam im z procentem.
Ty mówisz poważnie?
No tak, zawsze w takich sytuacjach mówię poważnie.
Cholera, nie wiem. Dobra, spróbujmy.
Okej, to ja idę porozmawiać z rodzicami.
Konkret jesteś, Ala.
A ty trzymaj kciuki.
Powodzenia.
Irek, idź do baru, ja się już tym zajmę, okej?
Spoko, spoko.
Oskar rozstał się z Sarą i wyrzucił ją z pracy, gdy dowiedział się, że podała Krzyśkowi pigułkę gwałtu, by podpisał umowę zrzeczenia się baru.
Imprezę mamy, zamkniętą.
Sara jednak tęskni za Oskarem i próbuje go przebłagać, by znów byli razem.
Impreza dla dużej korporacji, na jakieś czterdzieści osób, Tylko przypominam ci, że ty już tutaj nie pracujesz.
Oskar, przecież nie przyszłam tutaj nalewać piwa.
To czego chcesz ode mnie, dziewczyno, co?
Oskar, no przecież wiem, że też za mną tęsknisz. Było nam razem tak dobrze.
Sara, daj mi spokój, okej?
Nie dam, bo mi na tobie zależy, słyszysz? Oskar, zależy mi na tobie. Może jak już skończysz tutaj to wszystko, to wiesz, wpadłbyś do mnie wieczorem, ubrałabym się ładnie, tak jak lubisz.
Czy, czy ty mnie teraz, dziewczyno, na seks namawiasz, tak? Po tej akcji, którą odwaliłaś, z jakiej ty się planety urwałaś, co? Z Pizza Planet, kurde?
Ty naprawdę chcesz to wszystko zaprzepaścić z powodu jakiegoś tam Krzyśka?
Wiesz co, jak tak bardzo ci mnie brakuje, to sama sobie weź tę pigułkę gwałtu, okej?
Przecież zrobiłam to dla dobra pubu, dla nas.
Dla dobra pubu, ty jesteś nienormalna, dziewczyno! Z nami koniec, czego nie rozumiesz, co?
Oskar, nie zostawiaj mnie, słyszysz? Tyle o ciebie walczyłam, to się nie może tak skończyć, rozumiesz?
Co?
Błagam cię, nie bądź taki.
Sara Rogalska mnie błaga, tak? I bierze mnie w tym momencie na jakąś litość?
Nie bądź taki.
Dziewczyno, zrozum. To jest koniec, tak? Znajdź sobie innego chłopaka, znajdź sobie inną pracę, okej?
Znajdź sobie inny mózg, naprawdę tego pożałujesz.
Wiesz co, yy, mega dojrzałe.
Dobra, okej, proszę bardzo, wygrałeś. Wracam na zaplecze po swoje ubrania, już mnie więcej nie zobaczysz, ale pożałujesz tego.
Oby, oby.
O! Kogo nam tu przywiało, zobacz.
Może patrzycie, jakbyście zobaczyli ducha. Spokojnie, przyszłam tylko po swoje rzeczy.
A na zapleczu są. Tylko z łaski swojej nie dosypuj niczego do napojów, dobra?
Bardzo śmieszne. Jesus, jacy wy wszyscy jesteście przewrażliwieni.
Oj, Sara, ech, wiesz co? Mnie to osobiście bawi, ale wiedz, że nie wszystkich bawi, bo to jest bardzo śliski temat.
Ireczko, czy przypadkiem kibel na ciebie nie czeka, bo wiesz, sam się nie wyszoruje.
A żebyś wiedziała, że idę do swojego królestwa, zaraz się goście tu zejdą i z łaski swojej nie przymuszaj nikogo do podpisywania jakichś szemranych dokumentów.
Słuchaj, mam do ciebie sprawę.
Sprawę do mnie?
No tak, wbiłaś mi nóż w plecy, więc teraz musisz coś dla mnie załatwić.
Chyba cię coś pomyliło, ja nic nie muszę.
Żebyś się nie zdziwiła, chcę się zemścić na Oskarze i potrzebuję listy wszystkich gości razem z ich numerami telefonów.
Chyba cię powaliło, jeśli myślisz, że ja będę teraz latała i coś załatwiała.
A pomyśl o tym, że ja doskonale wiem, że ty handlujesz dragami po godzinach. Teraz sobie pomyśl o tym, ile mam na ciebie haków.
I co, na psiarnię zadzwonisz?
Może. Albo pójdę do Krzyśka i nagadam mu takich rzeczy, że przestaniesz być dziewczyną szefa.
Ale nie mieszaj w to Krzyśka.
Ale Krzysiek jest zamieszany od samego początku, więc albo dasz mi tą listę, albo narobię ci strasznych kłopotów.
Wypchaj się.
Jak chcesz.
Ala próbowała pożyczyć pieniądze od rodziców na otwarcie szkoły tańca, jednak nie udało jej się. Dziewczyna nie traci nadziei, bo bardzo wierzy w ten interes.
No to lipa, przynajmniej próbowaliśmy.
No a co, ty się zawsze tak łatwo poddajesz?
Weź mnie nie wkurzaj. Co innego jak mamy inne opcje, ale z wiatrakami jeszcze nikt nigdy nie wygrał. Nie wyczarujemy kasy w jeden dzień. Poza tym chyba dobrze, że ten lokal nam przepada, bo nie wiem, czy byłbym w stanie prowadzić biznes.
Seba, ja wiem, że to ci nie daje spokoju, ale po prostu musimy coś razem robić.
Ciągle mi wysyła es em esy, patrz. Tutaj wszędzie są żółte taksówki, jak w filmach. Chciałabym, żebyś mógł to zobaczyć. Co ona myśli, że jest mi lepiej, jak tak do mnie pisze?
Właśnie, kurde, teraz musisz tym bardziej czymś zająć głowę. Po prostu ogarnijmy ten biznes.
Dobra, ale jak nie ma kasy, to nie ma, tak czy nie?
No właśnie nie, wymyślmy coś, ruszmy głową.
Dobra, spoko, ale ja nie mam pomysłów, skąd wyczasnąć tyle pieniędzy.
Słuchajcie, jest szybka akcja. Potrzebujemy na dzisiaj zorganizować sześć tysięcy złotych. Wiemy, że to trudne, ale sprawa jest naprawdę ważna.
Potrzebujemy tej kasy, żeby wynająć lokal na szkołę tańca. Lokal jest naprawdę petarda. Fajna miejscowa na Berka Joselewicza na Kazimierzu.
Dokładnie, mamy tylko ko- kilka godzin, żeby zorganizować te pieniądze, więc dzwońcie, piszcie, dawajcie znać. Czekamy na waszą pomoc.
I obiecuję, że jak ktoś pożyczy chociaż stówę, to ma u mnie zajęcia za frajer do grobowej deski.
Sara nie zamierza odpuścić Oskarowi i chce się zemścić. Planuje podrzucić mu narkotyki do jego rzeczy.
Ej, stara, co ty robisz? Grzebiesz Oskarowi w rzeczach?
Nie, szukałam swojej bluzy.
Jesteś wariatką, wiesz o tym?
A ty się miałeś wypchać.
Nie, to ty się miałaś wypchać. Dobra, masz tę listę, rób zdjęcie i daj mi spokój.
Listę?
Tak, lista, co innego. Rób zdjęcie, zanim ktoś się skapnie.
Okej.
To jest ostatnia rzecz, którą dla ciebie robię.
Dziękuję.
Tylko błagam cię, nie zrób nic przesadnie głupiego.
Przecież jestem wariatką, pamiętasz?
No i co, jest jakiś odzew?
No właśnie lipa. Nikt nie dzwoni. Mamy siedem stów od Leny, ja mam może drugie tyle. No i ten twój tysiąc.
Kurde, teraz to mi się wydaje, że nic z tego nie będzie. No czekaj, mój tata dzwoni.
Halo? Cześć. Jezus, naprawdę? Ale czad! Słuchaj, oddam wszystko co do grosza i nawet z procentem. No, Jezu, jesteście najlepsi, dzięki. No, cześć, pa, pa, pa.
Co jest?
Dadzą nam kasę. To powiedział, że skoro to ma być taki prawdziwy biznes, to remont może poczekać.
No i super. Da całe sześć tysięcy?
Tak, całe sześć tysięcy i jeszcze trochę na rozkręcenie biznesu.
No to super. Dzwoń do tego gościa, żeby nam lokal nie przepadł.
Dobra. Kurde, Seba, on nie odbiera. A ja co, jak już ktoś nam zwinął ten lokal?
Jedziemy tam, zanim ktoś nam sprzątnie go sprzed nosa.
No to chodź.
W pubie Oskara trwa firmowe spotkanie. Goście dopisali i Irek dwoi się i troi, by wszyscy byli zadowoleni.
Fajnie tutaj macie. Ja tyle razy przechodziłam obok, a nigdy nie zajrzałam do środka.
No to zapraszamy w tygodniu na kawusie, będzie lepsza pogoda, pani sobie spocznie tu w ogródeczku, jest bardzo, bardzo przyjemnie, także dziękujemy.
Na pewno przyjdę, na pewno przyjdę.
Dzięki. Dzięki, lecę dalej. Oski!
Jak tam, stary?
Sukces, sukces. Podoba się wszystkim gościom.
Właśnie u mnie dokładnie to samo. Cały wieczór po prostu słyszysz, jak to fajnie nie jest, że wiesz, koniecznie musimy więcej takich imprez robić dla firm.
Tak. Trzeba.
W przyszłości. Koniecznie.
To jest najlepszy pomysł.
E, przepraszam bardzo, panowie. Prze panowie, to jest impreza prywatna. Przepraszam bardzo. Panowie, to jest impreza prywatna. Proszę, Miłosz, Miłosz.
Napić się, pobawić.
Impreza zamknięta, wychodzimy.
Napić się
Tak, i nie pokazywać się więcej. Za to lubię Miłosza.
A, ale widzisz, sukces jest, trzeba to wycisnąć teraz, te biby robić jak najwięcej.
Tak, koniecznie jak najwięcej tak dla, dla firm, bo to się świetnie wychodzi.
jest ta, Trzeba teraz te szanse wykorzystać. Ojej.
Przepraszam, czy to jakaś gra integracyjna?
Ej, to jakiś kawał?
E, w, w, tutaj w pubie jest bomba, która wybuchnie za minutę. Ej, co, o co chodzi? Wiesz coś?
Ej, co to za głupie żarty?
Bomba, panowie, to nie jest śmieszne.
A ty? Że nie, proszę pana, jaka bomba? Na pewno tutaj nie ma żadnej bomby, więc proszę się nie przejmować.
W takim razie poleję wódeczki państwu jeszcze, zmienimy muzykę może.
Nie, nie,
Jak, jak
Proszę państwa, proszę usiąść, proszę się nie przejmować. Ogólnie na pewno wszystko jest w porządku, nie ma żadnej bomby.
Może wódeczki jakieś Spokojnie.
Proszę usiąść. Proszę. Irek.
Co jest?
Magda, chodź tu.
Co to?
E, rozumiecie, o co chodzi?
Ja nie, nie rozumiem, co to za żarciki są cholery.
E, bo ogólnie wszyscy dostali es em esy, a tylko myśmy mieli dostęp do całej listy gości.
Stary, na mnie błagam cię, nie patrz. Ja nie... Co ja miałem?
To może być Sara.
Ale że jak Sara?
No co, no przyszła tutaj, weszła na zaplecze i robiła zdjęcia jakimś papierom.
Tak.
To czemu mi Magda o tym nie powiedziałaś?
A Jezu, myślałam, że to jakaś jej umowa albo nie wiem, yy, książeczka sanepidowska.
Czy no tyś widziała kiedykolwiek
No to fakt, no to na pewno w takim razie była Sara, tak? Po prostu rogalska menda.
Widziałaś książeczkę sanepidu kiedykolwiek?
Ej, nie ruszaj tego, zostaw to!
Przepraszam bardzo, przepraszam. Proszę się nie przejmować, proszę zachować spokój. E, nasza przyjaciółka została zwolniona z pracy i po prostu zrobiła kawał wszystkim gościom, także proszę się nie przejmować, proszę pana, nic się nie dzieje. Proszę.
Ej, stary, co ci jest? Co się dzieje?
Nic nie jest w porządku. Weź łap ludzi, bo wszyscy wychodzą.
Wszyscy cali są, halo!
Ej, ja tam zostawiłem kurtkę i laptopa!
Spokojnie, ale zaraz się znajdzie.
Więcej tutaj nie przyjdę!
Zaraz się laptop znajdzie, musimy się upewnić, że to był głupi żart, kochani, spokojnie.
To jest niepoważne. Pierwsze to, dzwoń na policję.
No jeszcze policji brakowało, słyszałeś to, Oskar? Przecież jakby to miało wybuchnąć, to by już wybuchło.
Ale nie wybuchnie, bo przecież Sara Kretynka to zrobiła, tak? Dobra, nie, spoko. Niech, niech dzwonią po policję, niech się dowiedzą, jaka z niej jest debilka po prostu. Kurde.
Dzień dobry.
Mamy te pieniądze.
A, to wy, tak? No, nie sądziłem, że wam się uda.
No tak, właściwie nie mamy ich, ale moi rodzice zrobią przelew.
E, moment, ja państwu coś wyjaśnię. Nie sądziłem, że wam się uda, ja wynająłem już ten lokal.
Co, to niemożliwe.
No macie pecha, podpisałem umowę pięć minut temu.
Pięć minut, spóźniliśmy się pięć minut, serio?
Ten pan jeszcze tu jest. Proszę.
Co to kurna ma znaczyć?
Spokojnie, spokojnie. Niespodzianka.
Państwo się znają?
A, znają, znają i zamierzamy tu wspólnie tworzyć najlepszą szkołę tańca i boksu w tym mieście.
Ale zaraz, to ty wynająłeś,
Ja was zostawię.
wynająłeś ten lokal?
No, a nie słyszysz, co pan powiedział?
No ale czekaj, że, że dla nas?
O Jezus, widziałem ten wasz filmik w internecie, że potrzebujecie trochę siana, tak? No a ja goły z Anglii nie wróciłem.
Nie, nie, to się nie dzieje naprawdę.
O Jezus, uspokój się. Ostatnio w tej całej akcji trochę namieszałem, tak? No to... To jest jakaś mała rekompensata za to.
Nie słuchaj go, to jest jakaś ściema.
No ale jaka ściema? No podzielimy się grafikiem, człowieku. Rano tańce, po południu boks, albo na odwrót, jak tam chcesz.
Po moim trupie.
Ej, Seba, słuchaj, chcesz mieć szkołę tańca z Frodo, czy w ogóle nic nie mieć?
W ogóle nie chcę nie mieć nic.
Wyluzuj, człowieku, przecież umowa i tak będzie na mnie. Jak ci się nie spodoba, to odchodzisz.
No właśnie, on ma rację, przecież nie masz nic do stracenia, no.
No to jak, deal?
D- deal z tobą, Frodo? Koniec świata jest blisko.
Seba, bo tylko chce nam pomóc, no.
Deal?
Spróbujemy i zobaczymy, jak będzie.
No. Zaczekaj, Ala. Przeprosiny przyjęte?
Nie wiem. Świętujemy!
Widzicie? To nasza nowa miejscówa. Niedługo otwieramy najlepszą szkołę tańca w tym mieście, ale jest jeden haczyk, bo wchodzimy w interes z Frodo. Mam nadzieję, że nie popełniam największego błędu w życiu.
Seba, dzisiaj się cieszymy, jutro się będziemy martwić, nie?
Po informacji o bombie w pubie Oskara wybuchła panika. Oskar jest wściekły na Sarę, bo podejrzewa, że dziewczyna mści się i tak łatwo nie odpuści.
Po sprawdzeniu terenu wszystko się okaże. Na razie nie ma wejścia.
Pani, ja, ja już państwu mówię po raz kolejny, to jest Sara Rogalska, tak? Sara Rogalska zrobiła nam kawał, więc należy ją znaleźć, zamknąć i najlepiej wyrzucić w ogóle. Proszę, proszę pani, ona jest niezrównoważona, ona powinna się leczyć. Nienawidzę jej, rozumie pani?
Dobrze, znajdziemy ją, ale najpierw musimy się upewnić, że nie ma żadnego zagrożenia. tak?
Proszę odejść, panowie,
Proszę pana, ona chce nam zniszczyć życie, tak nie tylko mnie, jeszcze naszemu koledze, ponieważ dorzuciła mu wcześniej pigułkę gwałtu, rozumie pan? Bo żeby podpisał jakieś dokumenty, ona jest...
Będzie pan przesłuchany na komisariacie. Wszystko pan opowie. Proszę, panowie.
Dobrze, dobrze.
Bardzo proszę na bok.
Jak ty się czujesz w ogóle po tym?
No przeżyję, spoko.
Zobacz.
Tylko jej nie daruję tego.
No trzeba znać granice do cholery, co na...
Jezu, Oski, nic ci nie jest?
Nic, do wesela się zagoi, spoko.
Przyjechałam, jak tylko się dowiedziałam. Boże, co tu się stało?
Co się stało? Sara się stała i jej popieprzone pomysły.
A skąd wiesz, że to jest ona? Rozmawiałeś z nią?
A wiem stąd, że zabrała listę wszystkich uczestników imprezy.
Ona jest w kamienicy za rogiem.
Co?
Co?
Patrzę i ma ubaw.
No nie, tego już za wiele. Gdzie ona jest?
Chodź, pokażę ci.
Mnie kurde szlak trafi!
Oskar, to jest tu za rogiem!
Sara! Chodź tu! Sara, ty idiotko, masz pojęcie, co ty narobiłaś?
To trzeba w głowie mieć, de debilko skończona, żeby es em esy o bombie wysyłać!
Nawet niż sądziłam!
Ty jesteś kompletnie powalona! Ci, jak sobie pomyślę przez chwilę z tobą byłem. Chodź, idziemy.
Nie, spokojnie. Mówiłam ci, że tego pożałujesz! Spadaj!
Dobra, dość tego, porozmawiam sobie z winami, tam są. Idziemy!
Zostaw mnie! Jezu!
Wow, fuck. Wszystko, powiedz policji, idziemy.
Puść mnie!
Au! Sara! Sara, Sara, wszystko okej? Wszystko dobrze?
Chciałeś mnie zabić!
Jezus Marii! Boże, Sara, ty cała krwawisz, czekajcie!
Przepraszam, co się tutaj stało?
Nikt nie chciałem cię zabić! Przestań krzyczeć, że nie chciałem...
On chciał mnie zabić!
Proszę się odsunąć!
Nie, to nie było tak!
Odsunąć
Tak, to nie było tak, że... Stać, policja!
Oskar chciał mnie zabić! Oskar chciał mnie zabić, Oskar!
To spokojnie, biegnij za nim!
Nie było! No to tak nie było! Proszę jej nie słuchać!
Nie dotykaj twarzy. zero cztery do zero jeden, pilnie potrzebuję karetkę na Osoba ranna.
Nie było
Spokojnie, spokojnie, nie dotykaj buzi, zaraz będzie pogotowie.
Oskar, nie wiem, gdzie ty teraz jesteś, ale przychodź tutaj, trzeba to wszystko odkręcić, rozumiesz?
To jest bez sensu, nie ma telefonu.
Ale może u kogoś zobaczymy, Elka, no.
Proszę cię, Oskar, wracaj, wytłumaczymy policji, że to jest po prostu nieporozumienie i przypadek.
Słuchaj, im się popieprzyło wszystko totalnie, myślą, że to ty chciałeś zrobić Sarze krzywdę i nie chcą nas słuchać, także wracaj, odkręcamy to.
Wracaj!
Po wypadku Sary Oskar zniknął. Wygląda na to, że jego kłopoty dopiero się zaczynają.
Słuchajcie, jest przypał. Gadałam z policjantem i oni w środku znaleźli yy, kurtkę z dragami.
Co mnie, co mnie obchodzi kurtka, jakiś menel zostawił.
Ale Irek, cicho bądź! Ja widziałam tę kurtkę, to jest ta skóra Oskara.
Irek, czy Oskar mógł mieć w kieszeni dragi?
Słuchaj mnie, jesteś pewna, że to Oskar jest kurtka? Na pewno? Na pewno.
Tak, znaleźli na zapleczu ją znaleźli. Jak myślisz, kogo będą podejrzewać?
Proszę się odsunąć. Pani tu pracuje?
E, tak, tylko że dzisiaj nie było mi na zmianie.
Możemy tam na momencik.
Pan też tu pracuje?
Tak, właśnie chciałem wejść na chwilę.
Niech państwo podejdą do radiowozu, za chwilę do państwa podejdą.
Dobrze.
Dobrze, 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 już pójdziemy. To jest...
Ale przypał.
Oskar, słuchaj mnie, jak coś, to przyszedłeś dzisiaj do roboty bez kurtki, bo było bardzo ciepło.
Zwariowałeś, nie mów tak, bo ktoś to jeszcze zobaczy.
Bo co? Dobra, Oski, błagam cię, wpadnij do nas i wyprostuj to, pomóż nam to wszystko naprostować do kolei.
Oskar, no wracaj!
Wyjedziesz za granicę. Najpierw do mojej koleżanki do Bratysławy.
Co ty chcesz, żeby on uciekł?
A potem zobaczymy. Argentyna, Meksyk.
To, to jest jakaś paranoja, rozumiesz?
Pojedziemy razem.
Nie, Oskar, nie zgadzaj się na to, rozumiesz?
No nie mam żadnych oszczędności, no.
To jest szaleństwo!
Przestań się w końcu wtrącać. Idziemy, bo nie ma czasu. Nie no, chyba że chcesz trafić za kratki na dziesięć lat. Grozi ci dziesięć lat więzienia. Powodzenia życzę.
Lena, przepraszam cię. Ja muszę.
Oskar, nic nie musisz... Oskar, nic nie musisz zrozumieć. Jak pójdziesz, to nigdy więcej mnie nie zobaczysz.
Lena, związek z tobą to była najlepsza rzecz, jaka mnie kiedykolwiek w życiu spotkała.
Oskar.
Kocham cię. Nie zapomnij o mnie.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.